Witam serdecznie, pokażę, jak upiec gwiazdę z ciasta drożdżowego. Do przygotowania będziemy potrzebowali 600 g mąki pszennej, ja użyłam poznańskiej, 80 g cukru, 60 g masła roztopionego, przestudzonego, 35 g drożdży świeżych, 250 ml letniego mleka. Jedno jajko całe, jedno żółtko, jedną łyżeczkę soli, jedną łyżeczkę cukru waniliowego. Około 60 g masła, które roztopię i posmaruję nim rozwałkowane ciasto. Jedno białko do pomalowania gwiazdy przed pieczeniem i cukier perlisty oraz płatki migdałowe do posypania. Najpierw przygotuję rozczyn. Do miski wkruszam drożdże, dodaję około jednej łyżeczki cukru, około 50 ml letniego mleka i jedną dużą łyżkę mąki. Wszystko razem mieszam. Miskę nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 15 minut, aby rozczyn zaczął pracować. Do gotowego rozczynu dodaję pozostałe składniki: cukier, jajka, cukier waniliowy, sól, mleko i mąkę i mieszam łyżką. Gdy składniki ciasta wstępnie się połączą, dodaję roztopione i przestudzone masło i nadal wyrabiam w misce, aż masło wchłonie się w ciasto. Następnie ciasto wykładam na blat, lekko podsypany mąką. Ciasto wyrabiam około 4 minut do momentu, aż stanie się gładkie i nie będzie kleiło się do dłoni.
Wyrobione ciasto przekładam do miski oprószonej mąką, nakrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na około 40 minut do wyrośnięcia, tak żeby podwoiło swoją objętość. Jeżeli w kuchni mamy zbyt chłodno, to miskę z ciastem możemy wstawić do wcześniej nagrzanego piekarnika do około 30 stopni, wyłączyć ogrzewanie i wstawić ciasto do wyrośnięcia. Wyrośnięte ciasto wykładam na blat lekko podsypany mąką i przerabiam kilka razy. Ciasto dzielę na dwie równe części, najlepiej jest zważyć ciasto, aby je równo podzielić. Teraz jedną połówkę ciasta dzielę na 5 równych części. Z drugiej połówki ciasta odcinam 1/3 ciasta, a pozostałe ciasto dzielę na 5 równych części. Teraz z każdego kawałka ciasta formuję kulkę i odkładam duże do dużych, małe do małych, aby się nie pomieszały. Uformowane kulki ciasta nakrywam ściereczką i pozostawiam na około 20 minut do wyrośnięcia. Teraz rozwałkowuję większe kulki ciasta na placki o średnicy około 22 cm. Rozwałkowane placki ciasta układam jeden na drugim. Przed nałożeniem następnego placka smaruję poprzedni roztopionym, przestudzonym masłem.
Tak ułożone placki przekładam na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Następnie nacinam na 8 równych części, pozostawiając brzeg ciasta nienacięty o szerokości około 1,5 cm. I wywijam pojedynczo każdy kawałek ciasta na zewnątrz. Mniejsze kulki ciasta również rozwałkowuję na placki o średnicy około 16 cm, tak żeby zmieściły się w środek gwiazdy. I układam jeden na drugim, smarując roztopionym masłem. Dzielę je również na 8 równych części, pozostawiając brzeg nienacięty i wywijam tak jak poprzednie.
Największy kawałek ciasta formuję w kulkę i wkładam w środek gwiazdy. Tak przygotowaną gwiazdę nakrywam ściereczką i pozostawiam na około 15 minut do wyrośnięcia. Przed wstawieniem do piekarnika gwiazdę maluję rozmąconym białkiem i posypuję cukrem oraz płatkami migdałowymi. Blachę wstawiam do nagrzanego piekarnika do 180 stopni na drugą od dołu półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Gwiazdę będę piekła około 25 minut. Gwiazda jest gotowa. Życzę udanych wypieków i smacznego.